Paulina Smaszcz usunęła nagrania z migdalenia się z nowym Fani snuja domysly, co ja do tego sklonilo. Paulina Smaszcz w końcu doczekala się upragnionego tytułu największej skandalistki w show biznesie. Ale musiała zaplacić za to wysoka cenę. Z każda kolejna drama jej i tak już mocno nadszarpnięty wizerunek systematycznie traci na wartości. Dziennikarka zdaje się być jednak zaslepiona za fejmu i na razie ani myśli składać broni. We wtorek kobiecie petardzie udało się zrzucić na media kolejna bombę, gdy nieoczekiwanie pokazała w sieci nowego partnera. Smaszcz opowiada o nowym ukochanym i bezlitosnie wspomina poprzednie związki, poznałam facetów, którzy byli rozczarowaniem. Plan Pauliny się powiódł, jak żona Macieja Kurzajewskiego znów jest na językach. Zachęcona wywalanym przez siebie medialnym szumem czterdzieściodziewięciolatka poszła w sobotę o krok dalej i udostępniła na TikToku nagranie. Jak migdali się z lubym do piosenki The Power of Love, a wokół nich harcuje jej mopsy. Paulina Smaszcz migdali się na tapczanie z nowym ukochanym. Internauci podzieleni, wyszło pięknie versus straszne, foto. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zaprawiona w bojach poprzedniczka Kasi Cichopek musiała liczyć się z burza, która wywola filmik. Jednak kobieta petarda zmienna jest i po kilku godzinach celebrytka z niewiadomych przyczyn zdecydowała się usunąć z TikToka z profilu. Podobny los spotkał pierwsze nagranie, w którym zadebiutował nowy obiekt westchnień celebrytki. Motywacja Pauliny pozostaje zagadka, jednak nie trzeba było długo czekać, a w sekcji komentarzy na profilu dziennikarki pojawi się kilka wysnutych przez internautów teorii. Co mogło sprowokować zewnątrz atencji Smaszcz do podjęcia takiej decyzji? Pewnie nowy facet kazał ją usunąć. Pani Paulino, dlaczego nagrania znikają, a chciało się patrzeć na to wasze szczęście, czyżby pani facet obawiał się nagonki? Dobrze. Zę w porę się zreflektowała. Może który z synów ja wyblagal, czytamy. Cóż, co ważne, Paulina Smaszcz nie odpisała na żaden podobny komentarz, więc oficjalnie nie wiemy, co skloniło ja do usunięcia romantycznych nagrań. A wy jak obstawiacie, czemu filmiki zniknęły z jej profilu?